Od pierwszych dni powstania 29. Pułku Strzelców Kaniowskich z jego życiem związało się społeczeństwo kaliskie, które bacznie obserwowało czyny wojenne pułku, starało się też wszelkimi możliwymi środkami pomagać w jego trudach wojennych. I tak powstało w Kaliszu i okolicy koło opieki, mające na celu zaopatrywanie żołnierza w podarunki oraz czuwało nad duchową stroną walczących. W roku 1920 zorganizowało się w Warszawie drugie koło opieki nad żołnierzem. Ściślejsze związki kaliskiego pułku z obywatelami Warszawy powstały po bitwie pod Radzyminem, dzięki której pułk uzyskał miano obrońców stolicy. Pułk wprawdzie posiadał swoją chorągiew ofiarowaną przez księdza biskupa polowego Stanisława Galla, wręczoną podczas pobytu w Brześciu, jednak była ona nieprzepisowa. Tak więc koło kaliskie w porozumieniu z warszawskim ufundowało pułkowi chorągiew zgodną z wymogami Ministerstwa Spraw Wojskowych. Zaznaczyć należy, że w sposób wyjątkowy zasłużyła się Jadwiga Radzicka, obywatelka miasta Warszawy, która była duszą współdziałających komitetów. Chorągiew została wykonana w Warszawie, a na jej lewej stronie widnieją w lewym górnym rogu odznaka 4. Dywizji Strzelców generała Żeligowskiego. Wyraża łączność pułku z tradycją tej dywizji, z niej bowiem wywodzi się 14. Pułk Strzelców. W prawym górnym rogu odznaka kaniowska upamiętnia bitwę pod Kaniowem, w której część żołnierzy 14. Pułku Strzelców brała udział. W lewym dolnym rogu herb miasta Kalisza. Oznacza zespolenie pułku z ziemią kaliską, na której pułk się organizował i która była jego stałą siedzibą. W prawym dolnym rogu herb miasta Warszawy. Jest symbolem łączności pułku ze stolicą, której broniła w 1920 roku. Marszałek Józef Piłsudski postanowił osobiście wręczyć sztandar. Podczas wręczania chorągwi powiedział, że czyni to osobiście dlatego, że 29. Pułk Strzelców Kaniowskich uważa za jeden z najdzielniejszych pułków Armii Polskiej. Uroczysty dzień wręczenia chorągwi nastąpił 15 maja 1921 roku.
W niedzielę o godzinie 10 rano pociągiem nadzwyczajnym przybył naczelnik na uroczystość 29. Pułku Piechoty rezydującego w ziemi kaliskiej, wsławionego bohaterskimi walkami pod Warszawą i na froncie wschodnim. Na dworcu marszałek Józef Piłsudski został przywitany przez liczne grono generałów, kompanię honorową 29. Pułku Piechoty oraz wielotysięczny tłum kaliszan. Pod bramą triumfalną powitały go liczne deputacje i straż ogniowa z orkiestrą. Powozem w towarzystwie wojewody łódzkiego Antoniego Kamieńskiego udał się do gmachu starostwa, następnie na Błonia Tynieckie, gdzie odbyła się uroczystość. Rozpoczęto ją nabożeństwem, które celebrował biskup Stanisław Gall. Później nastąpiło poświęcenie chorągwi oraz wspaniała parada wojsk całego kaliskiego garnizonu. Po wręczeniu sztandaru jego pułkowi naczelnik państwa udekorował krzyżami Virtuti Militari i krzyżami walecznych kilkudziesięciu oficerów i szeregowych 29. Pułku Piechoty i 25. Pułku Ułanów. Z Błonia udał się naczelnik państwa do gmachu Gimnazjum Miejskiego, gdzie odbyła się uroczystość poświęcenia tablicy pamiątkowej ku czci poległych w obronie ojczyzny ochotników, uczniów tegoż gimnazjum. Następnie odbył się bankiet w gmachu Stowarzyszenia Rzemieślników Chrześcijańskich wydany przez miasto, a o godzinie 22 raut urządzony przez oficerów 29. Pułku Piechoty. Dzień ten pozostawił w pamięci obecnych niezatarte wspomnienia. Dlatego też pułk postanowił datę 15 maja obchodzić jako dzień swojego święta pułkowego.